Cześć! Witaj na kanale Mama Medytuje. Ogromnie cieszę się, że tutaj jesteś. W dzisiejszym odcinku zapraszam Cię na medytację, a w zasadzie relaksację całego swojego ciała. Ma ona na celu pomóc Ci się odprężyć, zrelaksować, wyciszyć, tak aby Twoje ciało rozluźniło się i trochę odpoczęło. Jeżeli jesteś więc gotowa, zapraszam. Znajdź dla siebie wygodne miejsce, takie, w którym nikt nie będzie Ci przeszkadzał. Pamiętaj, że to w pełni czas dla Ciebie. Usiądź albo połóż się wygodnie i przekieruj teraz swoją uwagę do wnętrza. Weź kilka wdechów i wydechów. Pozwól im po prostu płynąć, w żaden sposób nie kontrolując, ani nie przyspieszając, ani nie zwalniając rytmu swojego oddechu. Po prostu obserwuj, jak wdychasz i wydychasz swoje powietrze. Pobądź z tym oddechem przez krótką chwilę. Poczuj, jak z każdym oddechem Twoje ciało uspokaja się i rozluźnia. Wdech i wydech. Poczuj, jak Twój brzuch i klatka piersiowa unosi się i opada. Zobacz, czy w którymkolwiek miejscu w swoim ciele odczuwasz jakieś napięcia.
Jeżeli tak, przekieruj teraz swoją uwagę w to miejsce. Weź teraz kilka wdechów i wydechów, wyobrażając sobie, że do tego miejsca z każdym oddechem wysyłasz odprężającą energię. Wyobraź sobie, że rozluźniasz to napięte miejsce. Możesz wyobrazić sobie, że robisz to na przykład dotykiem, albo że głaszczesz to miejsce, albo że je przytulasz. Pozwól mu po prostu rozpłynąć się albo rozluźnić. Przekieruj teraz swoją uwagę do swoich stóp. Pozwól im się trochę rozluźnić. Następnie do łydek, niech spłynie z nich całe napięcie. Następnie rozluźnij swoje kolana, zmęczone po całym dniu, a także uda, pachwiny. Rozluźnij również swój brzuch. Niech w pełni zrelaksowany unosi się i opada podczas Twoich oddechów. Rozluźnij też swój żołądek. Niech powietrze, które wdychasz, wypełni go. Niech rozluźni się właśnie w tym momencie. Rozluźnij też swoje barki, ramiona, a następnie Cały kręgosłup. Wyobraź sobie, że napięcie z Twojego ciała spływa po nim jak po zjeżdżalni. Całe napięcie opada z Twoich barków, cały kręgosłup rozluźnia się. Przejdź teraz uwagą do całej twarzy. Rozluźnij oczy, powieki, mięśnie twarzy, żuchwy, język, a także gardło, a na końcu swoje uszy. Możesz sobie wyobrazić, że całe swoje napięcie również spływa do ziemi poprzez Twoje uszy. Pozwól Twojemu ciału teraz odpocząć. Pobądź chwilę w tym stanie, skupiając się na oddechu. Po prostu bądź i oddychaj, czując, jak rozluźnione jest Twoje ciało. Jak się teraz czujesz? Co u Ciebie się pojawia? Być może pojawiają się jakieś myśli, jakieś odczucia w ciele. Po prostu obserwuj to wszystko. Jeśli zdarzyło Ci się zasnąć, to też jest jak najbardziej w porządku. To znaczy, że Twoje ciało właśnie tego potrzebuje.
Jeżeli chcesz, możesz jeszcze pobyć w tym stanie chwilę. Jeśli natomiast jesteś już gotowa, gotowy, możesz pomału otworzyć swoje oczy, unosząc powieki i wracając do miejsca, w którym byłaś przed chwilą, zanim zaczęliśmy tą krótką relaksację. Jeżeli chcesz, możesz teraz się przeciągnąć, wyciągnąć. Zrób to, czego potrzebuje Twoje ciało. Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję Ci za dzisiejszą praktykę. Mam nadzieję, że te kilka minut pomogło Ci się trochę odprężyć. Jeżeli tak, bardzo gorąco zachęcam Cię do tego, żeby odtwarzać to nagranie wtedy, kiedy będziesz go potrzebować. Albo, jeżeli masz ochotę, zapraszam Cię również do odsłuchania innych nagrań medytacyjnych i relaksacyjnych. Dziękuję Ci za dziś. Do zobaczenia. Namaste.